Wyłuskał tę piłkę. Atakuje Lech, osiemdziesiąta czwarta minuta. Czwórką, piątką, czwórką atakują gospodarze i jest tu po prawej stronie Rengifo, mało widoczny w drugiej połowie. Murawski, Stilić, Murawski i jest bramka, Robert Lewandowski! W czwartym kolejnym meczu strzela gola, ale na tego gola czekali tutaj w Poznaniu wszyscy. Teraz ściskają się piłkarze Lecha. Gdzie ich ta sytuacja zastała na, na całym boisku. Widzę, że, że
Ale to, to jest Murawski, to jest, to jest Murawski, najlepszy zawodnik dzisiaj na boisku.
po prostu padli sobie w ramiona.
To jest motor napędowy, on i z tyłu jest, i z przodu. I to, to umiejętność, podcięcie delikatne. No i Lewandowski tam jest, gdzie potrzeba. Kapsa nie miał szans, pilnował pierwszego słupka. I e, piękna akcja Lecha.
Robert Lewandowski. Odnotujmy, że to jest jego pierwsza bramka strzelona głową w tym sezonie, w ogóle w pierwszej lidze i w tym sezonie.
Wykrakałeś.
No ale jak, czymże to
Chciałeś?